Witam Was, chłopaki, tutaj Piotr Domiński, znany jako D J Krawat. Witam się z Wami jako prezes Polish Masters League. Bardzo mi miło zamieszać tutaj chłopaki grupami. No i zapraszam Was oczywiście na Warrington A F C Internationale Cup, który rozbędzie się w ramach właśnie Polish Masters League tutaj już w następną sobotę. Zapraszamy wszystkich. Mnie niestety nie będzie, za co bardzo przepraszam, ponieważ będę właśnie jechać do, na zaproszenie kolegów właśnie Słowaków i Czechów do Londynu. Też będę jechać do chłopaków, którzy organizują memoriał ku pamięci właśnie naszemu koledze piłkarzowi w Barton na zaproszenie właśnie Przemka, którego pozdrawiamy oczywiście. Tam też będziemy. Niestety nie będę w Warringtonie, za co bardzo przepraszam. Tytułem wstępu właśnie chciałem to powiedzieć i Was zaprosić oczywiście na A F C turniej właśnie do Warringtonu. Co chciałem też, kochani, powiedzieć? Chciałem zaprosić wszystkich w ramach turnieju też jako zapowiedź, abyście wiedzieli, na turniej właśnie w Slough, który będzie już niedługo. Wszystkich chciałem bardzo serdecznie też zaprosić jako taki entertainment, małą zapowiedź i będzie tam organizowany właśnie turniej, który będzie organizować drużyna Wojtka Sapiej. Zapraszamy wszystkich, chcielibyśmy zorganizować takie spotkanie dla wszystkich piłkarzy, którzy chcieliby przybyć, porozmawiać o przyszłości Polish Masters League właśnie na nowy sezon do Slough, ponieważ tam chłopaki z Londynu chcieli też do nas przyjeżdżać na zawody, chcieli się umówić, porozmawiać, jak to mogłoby wyglądać. Gdybyście chcieli przyjechać i porozmawiać, słuchajcie, kapitanowie bądź jacyś wysłannicy tych drużyn właśnie do Slough, to dzień wcześniej Wojtek będzie właśnie z Sapeja, którego bardzo porozmawiam, po, pozdrawiam, wspiera nas i po prostu całe nasze organizowanie turniejów zaproponował właśnie spotkanie w Ośrodku Kultury właśnie tam w Slough, no będziemy mogli rozmawiać, też jest tam accommodation możliwe, także kochani, jakbyście chcieli przyjechać właśnie do Slough, zapraszamy, będziemy wysyłać do wszystkich S M S-y, nie będziemy <laughs> dzwonić, Wojtek to organizuje, którego bardzo pozdrawiam, Wojtek będzie wszystko rozmawiać, my wam wyślemy S M S-y, żebyście wiedzieli. Zapraszam bardzo was serdecznie, get involved, wszystko zobaczcie. A ja już was zapraszam oczywiście na to spotkanie. Można sobie, tak jak mówię, zakwaterowanie załatwić, tam u Wojtka wszystko Wojtek pomoże. A wieczorem walka właśnie Adamka e, właśnie e, z właśnie e, tym drugim bokserem. <laughs> Nieważne. Także to już na otarcie łez. Tak, co chciałem powiedzieć, losujemy. Otóż tak, losujemy.
Tu są w tym właśnie małym pojemniczku właśnie grupy przedstawicieli tych największych drużyn, które są akurat w tym momencie w tabeli, czyli Lionsy, Division, Hull, no i Sikorski, Newmark chłopaki, czyli ja ich porozstawiam standardowo, proszę, grupa A, B, C, D, chłopaki, także bardzo proszę, rozstawiamy jeden, dwa, trzy, cztery, no i standardowo porówno będę chłopaki tutaj yy, was już rozstawiał, no a potem przeczytam wszystko, jak to ładnie wygląda, kto będzie brał udział. Czyli proszę bardzo, od razu mówię, mieszamy, no i rozkładamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnaście. Ogólnie dwadzieścia drużyn, jak widzicie, kochani, matematyka nie kłamie. No i teraz powiem wam wszystko, co następuje. Aż sam jestem ciekawy. Zobaczmy, zacznijmy od końca, chłopaki. Proszę bardzo, grupa D to Sikorski Newmark Team. Zostawimy oczywiście tutaj, bardzo proszę. Następna drużyna Mongo Team School. Pozdrawiamy bardzo serdecznie Sebastiana, oczywiście Piotra z tych drużyn. Wickfield, pozdrawiamy też Szymona i wszystkich chłopaków z Wickfield, Lionsów, Lwów i tutaj nie będzie zaskoczenia, Dywizjon trzysta trzy. Pozdrawiamy Dawida, no i wszystkich chłopaków właśnie z dywizjonu. Tak więc tak to się przedstawia. No i pokażę wam grupy wszystkie, jakie tutaj rozlosowaliśmy. Sikorski Newmark Team jako pierwsza rozstawiona. Sprzęgło Doncaster. Pozdrawiamy na gazie ze sprzęgłem. Chłopaki, bardzo proszę. Następne A F C Phoenix. Pozdrawiamy chłopaków z Phoenixu. To trzecia grupa, trzecia drużyna grupy D. No i proszę bardzo, następna grupa to, no przepraszam, następna drużyna. Pozdrawiamy Janusza Białożeł, Blackpool. Tutaj, proszę bardzo, jest. Ech, ostatnia drużyna grupy D natomiast to Arthouse Lincoln Team. Bardzo ciekawa yy, właśnie drużyna. Pozdrawiamy Mariusza, no składam mu życzenia, bo ostatnio miał urodzinki. Pozdro, Mariusz. No i tak, więc teraz tak, zdradzimy grupę A. Drugą drużyną grupy A, gdzie już jest Division, jest Black Wolf z Warringtonu. Pozdrawiam bardzo serdecznie chłopaków. Proszę bardzo, następna, trzecia drużyna to Wiszczące Wiatraki. Pozdrawiamy Adama, Pawła, no i wszystkich chłopaków właśnie z Wiszczących Wiatraków. To jest trzecia drużyna, czwartą natomiast jest Gryf Master Slow. Pozdrawiam Wojtka, no i wszystkich chłopaków też właśnie ze Slow. No i ostatnia drużyna, którą tutaj mamy w grupie A, jest to Weather Show Boys. Mam nadzieję, że dobrze literuję, no ale myślę, że chłopaki mi wybaczą i na pewno okazja do wymowy będzie, jak się z chłopakami spotkam, na pewno. Pozdrawiamy. Tak przedstawia się grupa A, grupa D. No i tutaj lecimy już z grupą C, gdzie jest Mongo Team jako pierwsza, druga drużyna to Internationale A F C. Pozdrawiam Bartka, no i wszystkich chłopaków właśnie organizatorów z Warringtonu. Trzecią drużyną tutaj w grupie C jest, już Wam mówię, Notsukao. Pozdrawiam chłopaków z Wrexham. Pozdrawiam bardzo ich serdecznie. No i czwarta drużyna z grupy C to Libia Team. Libia Team. Pozdrawiam sympatycznych chłopaków. Ostatnią drużynę mam dla Was z grupy C. Jest to Polska F C. Sympatyczni chłopaki o takiej właśnie nazwie. No i dobrze. Ostatnia grupa B. Chłopaki, gdzie są właśnie Lionsy z Wakefield rozstawieni jako pierwsi. Także proszę bardzo. Polonia Blackburn. Pozdrawiamy Zbyszka i chłopaków wszystkich właśnie z tej drużyny z Blackburn. Jest to druga grupa grupy B. Druga drużyna grupy B. Trzecia drużyna grupy B to F C Bad Boys. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Tutaj małe zrobię tego przemeblowanko, żeby wszystko było jasne. O! Zostały nam jeszcze dwie drużyny. Dwie drużyny. I ostatnie dwie w grupie B to I S G Doncaster. Pozdrawiam chłopaków z Doncaster właśnie. No i proszę bardzo, ostatnia drużyna grupy B. Jest to drużyna Polonia Camps. Pozdrawiamy oczywiście, no i też gratulujemy w ostatniej właśnie e, konferencji właśnie Ergol, w Lidze Ergol triumfowali chłopaki, bardzo ciekawa grupa. Także już za moment Ania wstawi te e, wyniki właśnie losowania. Dziękuję kochani za uwagę, był z wami Piotr Domiński. Zapraszam na turniej w Warringtonie, oczywiście też w Barton, no i też w Londynie. Pozdrawiam wszystkich z Polish Masters League piłkarzy. Do zobaczenia na turniejach.